Dla mnie przepis na przejście każdej drogi był taki, że po prostu trzeba załadować tak, żeby na tą drogę mieć przewagę. I tutaj można powiedzieć, że pewną wspólnotę myśli znalazłem ze szkołą warszawską, reprezentowaną przez wspomnianego tutaj Leszka Milczarka, głównie Marka Fabianowskiego i ich takiego, no można powiedzieć tutaj, taką osobę, która nad nimi czuwała. Moim zdaniem chyba największego niespełnionego wizjonera polskiego wspinania na tamtych czasów. Myślę o Janie Wojciechu Kubaniu. To był pierwszy człowiek, który twierdził, że wspinanie kiedyś się stanie sportem, że ono trafi na olimpiadę, że my musimy do tego podchodzić jak do biegu na 100 metrów, czy do maratonu, czy podnoszenia ciężarów, że tak kiedyś będzie, że nie ma wyjścia i musimy iść w kierunku jakichś nowoczesnych metod treningowych. Myśmy się trochę łącznie z jego podopiecznymi podśmiechiwali z tego jego zelotyzmu, natomiast to się okazało trafnym przewidywaniem. Jeżeli tu można czegoś żałować, to to, że no nie poszliśmy w kierunku, który on gdzieś tam zarysował, bo można było wcześniej osiągnąć znacznie więcej.